Zadanie szóste mówi nam, że cząsteczki kwasu etanowego mogą łączyć się wiązaniami wodorowymi i tworzyć dimer. Natomiast, no, streszczając tę czytankę, tylko w rozpuszczalnikach, w których nie tworzą wiązań wodorowych z rozpuszczalnikiem, na przykład w benzenie. Benzen jest takim rozpuszczalnikiem. I teraz sześćdziesiąt gramów kwasu octowego, czyli jeden mol tej substancji, rozpuszczono w stu gramach benzenu ym, i okazało się, że ten roztwór ma dwadzieścia jeden stopnia Celsjusza więcej, tem, wyższą temperaturę wrzenia niż normalne rozpuszczalniki, czy normalny rozpuszczalnik yy, i kwas octowy, i benzen niepołączone. A nie, względem czystego benzenu, no to względem samego benzenu. No i teraz podwyższenie temperatury wrzenia rozpuszczalnika jest proporcjonalne do liczby moli, do łącznej liczby drobin substancji rozpuszczonej w, w rozpuszczalniku. Tę zależność opisuje poniższy wzór, no i mamy ten wzór. Tak, tu jest różnica temperatur razy stała, jest równe. Stała ebullioskopowa razy liczba moli sumaryczna substancji dzielone przez masę rozpuszczalnika. Wszystkie dane mamy poza N, więc pewnie je trzeba będzie policzyć. No i teraz mamy obliczyć stężeniową stałą równowagi dwa C H trzy C O H do C H trzy C O H dwa razy wzięte, czyli dimeryzacji kwasu octowego w danej temperaturze, znając tam gęstość roztworu kwasu octowego w benzenie. No dobrze, od czego tutaj w ogóle zacząć? Ja proponuję zacząć zadanie z równowagi od zapisania stałej równowagi, prawda? No dla naszego przykładu to będzie C H trzy C O O H dwa razy wzięte stężenie z tego, dzielone na stężenie kwasu octowego C H trzy C O H do potęgi drugiej. Prawda? Tak, tak sugeruje nam stechiometria. No i teraz pewnie najwygodniej będzie nam policzyć tę stałą równowagi mm, poprzez um, poprzez yy, tabelkę. Tak? Tabelkę zawsze robimy, jeżeli mamy sta- stany równowagi. Czyli teraz tak, tabelka będzie wyglądała w ten sposób. C H trzy C O H. Ja zapiszę od razu współczynnik stechiometryczny, bo inaczej o nim zapomnę. E, zapomnę C H trzy C O H dwa razy wzięte. No i oczywiście e, stężenie początkowe, delta C, stężenie równowagowe. No dobrze, policzmy, jakie mamy stężenie początkowe tego kwasu octowego, bo my chyba wszystkie dane ku temu mamy, prawda? Mamy y, masę roztworu, mamy sześćdziesiąt gramów kwasu w stu gramach benzenu, czyli masa roztworu wynosi sto sześćdziesiąt gramów. Mamy gęstość tego roztworu, czyli wiemy, że gęstość roztworu wynosi zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć grama na centymetr sześcienny, a w związku z tym mamy objętość roztworu. Objętość roztworu tego kwasu octowego w benzenie wynosi mm, masa roztworu na gęstość roztworu, czyli sto sześćdziesiąt na zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć. Jak sobie policzymy, to wychodzi um, sto sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem centymetra sześciennego, czyli zero przecinek jeden sześć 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 siedem decymetra sześciennego. Ok, to jest moja objętość roztworu. No to dobra, ale miałem stężenie policzyć. No tak, ale do stężenia potrzebuję objętości, bo stężenie molowe to jest liczba moli substancji na objętość roztworu. A przez to, że mam jeden mol substancji, to to jest po prostu jeden przez zero przecinek jeden sześć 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 siedem. Liczę, ile to jest i wychodzi e, około sześciu moli na decymetr sześcienny. Czyli na samym początku miałem sześć moli na decymetr sześcienny tego kwasu octowego. E, no, zgodnie ze stechiometrią przereagowały mi dwa iks tego kwasu octowego mm, i w związku z tym równowagowo mam sześć minus dwa iks. Natomiast dimeru na początku nie było, później przybyło go x, a zatem w stanie równowagi mam go po prostu x. No i teraz to są jedyne rzeczy, które umiemy zrobić tak podstawowo. No to teraz musimy wykorzystać czytankę i wykorzystać ten wzór, który nam podani, podali, ebulioskopowy. No to w takim razie policzmy tę liczbę moli sumaryczną wszystkich, wszystkich rodzajów substancji, tak? No to liczba moli z tego wzoru to będzie delta T razy masa rozpuszczalnika przez stałą ebulioskopową. Czyli teraz będę miał delta T, różnica temperatur to jest dwadzieścia jeden stopnia, razy masa rozpuszczalnika, ale stała ebulioskopowa jest w kilogramach na mol, prawda? Stopień razy kilogram, stopień Celsjusza razy kilogram na mol, więc y, ben, masę benzenu też powinienem podać w kilogramach, a więc zero przecinek jeden kilograma na stałą ebulioskopową dwa przecinek pięćdziesiąt jeden stopnia Celsjusza razy kilogram na mol. Oczywiście stopnie i kilogramy nam się skrócą, zostanie sam mol i zostanie, z tego co policzyłem, zero przecinek osiem mola. Teraz, żeby porównać to jakoś ze stężeniem z tabelki, to warto by było policzyć stężenie sumaryczne wszystkich form. No to w takim razie stężenie sumaryczne wszystkich form e, substancji to jest zero przecinek osiem dzielone na zero przecinek jeden sześć sześć siedem, bez zmian. I to jest około cztery i osiem mol, e, mola na decymetr sześcienny. A zatem, co my wiemy teraz? Wiemy, że wszystkie formy zdysocjowane w roztworze mają w sumie cztery i osiem mola na decymetr sześcienny stężenie. No to co to jest to stężenie? To jest stężenie kwasu octowego w formie równowagowej oraz dimeru w formie równowagowej. Czyli jest w sumie sześć minus dwa iks plus x ma być równe to cztery i osiem jako sumaryczna, e, sumaryczne stężenie wszystkich form. To są wszystkie formy, i kwas octowy, i dimer.
Zatem wychodzi mi sześć, yy, właściwie minus x równa się cztery i osiem i teraz jeżeli x przeniosę na jedną stronę, a cztery i osiem na drugą, otrzymam, że jeden i dwa równa się x. I to jest oczywiście jeden i dwa, może zapiszę w innej formie, x równa się jeden i dwa, teraz mogę dopisać jednostkę. To jest oczywiście w molach na decymetr sześcienny. No to teraz wystarczy podstawić do stałej równowagi. E, znaczy nawet zanim do stałej równowagi, to jeszcze stężenie równowagowe jak będą wynosiły. No sześć minus dwa razy jeden i dwa, czyli minus dwa i cztery, to jest chyba trzy i sześć, jak dobrze liczę. Mola na decymetr sześcienny. No a tu mam po prostu jeden i dwa. Czyli K wynosi, jeszcze tylko za chwilkę sobie sprawdzę, czy to jest faktycznie trzy i sześć. Tak, sprawdziłem i realnie trzy i sześć, to dobrze. No to w takim razie jeden i dwa dzielone na trzy i sześć do kwadratu. Sprawdzam, ile to. Okej, wyszło zero przecinek trzydzieści trzy stała równowagi. No i policzyliśmy tę stałą równowagi niedużym nakładem pracy. Dało się to zrobić. To jest tylko typowe zadanie z informacją wprowadzającą. Tutaj nie było nic takiego strasznego. Przepraszam, błąd malutki, znaczy dużutki, ale <laughs> jeżeli chodzi o wynik. trzy i sześć do kwadratu wpisałem tutaj, natomiast nie wpisałem do kalkulatora. Teraz już poprawiłem się, podzieliłem jeszcze raz na trzy i sześć i wyszło zero przecinek zero dziewięć dwa sześć stała równowagi, jak teraz patrzę. No to przepraszam, to taka powinna być wartość.